Halo, halo, dzień dobry, witam u Ani w Kuchni i dzisiaj serdecznie zapraszam do przygotowania ze mną jajek faszerowanych wędzonym łososiem. Są przepyszne, wyglądają cudownie, można przygotować na przyjęcie lub po prostu na śniadanie bądź kolację. Niekoniecznie trzeba szprycować, można nakładać łyżką, w zależności od tego, jak chcecie. Mam nadzieję, że przepis wypróbujecie. Teraz serdecznie zapraszam do obejrzenia filmiku. Jajka mam ugotowane na twardo, są już przestudzone. Obrałam, umyłam, osuszyłam i teraz będę przekrajać na połowę. Wyjmuję żółtka i przekładam do mojego mini robota kuchennego. Staram się nie uszkodzić białek, ponieważ będziemy w nie później szprycować nasz farsz. Łososia mam w plasterkach tutaj, pokroję go. Jeżeli nie używalibyście robota kuchennego, można bardzo drobno pokroić łososia i ugnieść jajka widelcem. I mamy pokrojonego łososia, przekładam do robota kuchennego. Potem mam ser topiony i dodaję też do mojego robota kuchennego kwaśna śmietana, cytryna. I teraz łapiemy pestki, łapiemy pestki. <laughs> I na koniec dodaję świeży koperek, drobniutko posiekany. I teraz miksujemy, aż będziemy mieli kremową masę. I sprawdzimy. Teraz ważne, żeby sprawdzić, czy trzeba dodać soli, ponieważ łosoś jest słony i czasami może być bardzo słony i wtedy już soli nie potrzeba. W moim wypadku tutaj jeszcze musiałam dosypać soli, nie było wystarczająco. Dobrze, pomiksujemy jeszcze chwilę, żeby się sól wymieszała. I jesteśmy gotowi do faszerowania. <laughs> Teraz tak, ja będę szprycować i można tak, jeżeli na przyjęcie to super wygląda. Można również użyć dwóch łyżek i po prostu ponakładać w białka. Ja lubię szprycować nawet jak dla siebie robię. Jakoś jak prezentują się tak ładnie, lepiej się je, wydaje mi się. <laughs> Tak wypełniamy białka z górką. Wypełniamy białka z górką. Nie wiem, czy tam widzicie, z tyłu Izabela kradnie mi dodatkowe białka. <laughs> Lubi jajka. Nie lubi żółtek niestety.
Dobrze. Wypełniamy, wypełniamy. Tak wygląda jak gotowe. Czas spróbować. Ja uwielbiam wędzonego łososia, więc po-, posmak tego wędzonego łososia w farszu do tych jajek jest niesamowity. Je-, cytryna dodaje takiej świeżości i koperek tak samo. Naprawdę kombinacja jest super. Mam nadzieję, że przepis wypróbujecie. Ślicznie dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Smacznego!